Dziś pijemy wino SESSOLA e, APPASSIMENTO Rosso. Czyli produkt włoski z regionu Puglia.
W bardzo ładnej butelce.
Piękne, jest takim herbem. E, 14,5% alkoholu, 2020 rocznik. Kupione gdziekolwiek? Ktoś wie? Nikt nie wie? Gdzie? Gdzieś.
Ale to raczej nie w Biedronce.
Czy gdzieś tak w sklepie.
Nie, chyba może i w B, ale nie.
W sklepie monopolowym.
Wiesz, nie zapisałem.
E, Korek naturalny. Barwa ciemna taka.
Jakby ją wiśnią potrasowali.
No, taką jakby beczką, takie, ta, taką śliwką, tak
I śliwką.
Mhm.
lekko mętnawa jakby.
Mhm.
Ale to zobaczymy.
No przynajmniej tak wygląda.
Mhm. Dzięki.
Mhm.
Gdzie?
Dymem? Wędzonką?
Mhm.
Mhm, tak. Ale też tą śliwką troszkę.
No, ciekawe. Tak.
I wiśnią.
Myślę, że wiśnia to tak, y, tak głównie, nie?
Taką wiśnią bardziej dojrzałą taką.
Wiśnia.
Mhm. Na pewno nosie dominująca jest wiśnia i taka postarzana jakby. Dymiona.
Mhm.
Ale takie coś słodkiego jeszcze w zapachu jest, bo nie próbowałam, no.
Tak, u mnie słodkie też jakieś.
Przynajmniej na razie się kręci, tak? To wyczuwalny ten zapach.
Mhm. No dobra.
Ale jeszcze nie wiem, nie próbowałam tak.
Ale jakim dymem, no. Nie wiem.
No i co tu można powiedzieć?
O.
Takie jest y, y,
Ale w słodycz też pójdzie.
Tak.
słodycz, tak. To
Mhm.
Tak?
znaczy to już po bukiecie tak było troszkę.
Ale to może się zaraz rozwietrzy jeszcze, wiesz?
Mhm.
To znaczy smak raczej się nie
A ja bym...
No ale
rozwietrzy.
A ja, a ja bym coś powiedział innego.
ten słodycz może pójdzie. Że wysoce kwaśne, tak?
Że mi w słodycz nie idzie wyraźnie, że tak trochę lekko kwasowe.
Ale to pierwszy łyk, Tomek, poczekaj.
Że wino dosyć zacne, 14,5% alkoholu, ale nie czuć tego za
Ale to?
Ale już nie ma tego, wiesz, Ryśku?
bardzo.
Spróbuj teraz.
Czego?
Słodyczy?
No może.
Słodyczy?
Mhm.
No nie, w kwasowość.
No właśnie nie miało, ja nie poczułem takiego
Mhm.
W pierwszym łyku było.
uderzenia, tak? U mnie nie.
Mhm. Taki, mhm.
Znaczy pierwszy no miałem też taki, takie wrażenie, że właśnie
Taki lukrowany aż. Mhm.
Wręcz odwrotnie. Gdzieś tam idzie w kwasowość,
Idzie.
Mhm.
a jak teraz trochę zrobiłem przerwy, to gdzieś ten finish jest taki lekko słodki gdzieś tam na samym końcu.
Nie, nie, nie.
Ale to zaczekaj sobie, odczekaj, nie.
Teraz jest e, lekko pikantny ten finisz.
Tak, pikantny.
Jest pikantno, ale pikantne
Mhm.
Mhm.
i zostaje potem słodycz taka.
Nie, jeszcze nie mam słodyczy.
Jeszcze nie?
No dobra, a z owoców?
Oprócz wiśni i śliwki?
Nie, dominujące wiśnie, śliwki.
Tak. Głównie wiśnia.
Gdzieś tam jakieś nuty pieprzowe trochę.
Mhm.
No ta pikantność jest, jest.
O! Teraz wysoka kwasowość.
Taka.
Wysoka kwasowość już?
Mhm.
Kurczę, widzisz. Jaki wachlarz doznań.
Ale wspaniałe, no.
Mhm.
Beczka, taniny?
Taniny są, czy beczka?
Beczki raczej jeden.
Raczej mało, tanin trochę jest.
Mało. Tak.
No i ta dymność gdzieś wychodzi. Jak się pije.
Jakaś czekolada, nie?
Może to biała czekolada, ta słodkość. No.
Jakoś dziwnie, bo tak raz słodkie, raz mniej słodkie, raz kwasowość idzie. Taki miks jest.
Mhm.
No ale zacne.
Zacne?
Ale dobrze.
Nie, no dobre.
Mhm.
Nie jest rzadkie, ma sporo ciała, takie dosyć gęste, fajne wino.
No.
Szkoda, że nie wiemy tylko gdzie i za ile.
Ale za to wiem, że w ładnej butelce.
No w ładnej butelce jest i owszem. Etykieta też taka całkiem ładna. Jest i złoto, które się mieni. I druk taki, jak taki druk, ten gruby się nazywa, że pod palcem go czuć.
Jak bez tłoczenia robiony, to jest lakier punktowy.
No tak jak tutaj. A, czyli to lakierem tym punktowym.
Taki lakier.
Także lakier.
To znaczy podłoże jest drukowane na, jako pierwsze, a lakier jest później.
Oho. No i tak to mi wygląda.
A wanilii nie ma? Może wanilii?
Jest pieprz, to może i wanilia się znajdzie.
No ale wino jest y, dosyć bogate, nie?
Dobrze.
Takie no...
Bogate. O, bogate jest.
Mhm.
Chociaż gdzieś mi już zaczyna pieprz yy, doskwierać po pewnym czasie.
A to już zaraz.
Tak.
Co ci mogę powiedzieć?
Aż już doskwierać nawet.
Doskwierać. Tak. Tak, mogłoby być go trochę mniej. Aczkolwiek szy szybko przechodzi.
Mhm.
Nie, no jest wino zacne. No dobra, co mi powiesz?
Ale może nie ja.
Mhm.
No ja bym dała siedem.
Punktów.
Sie siedem. No dobrze.
No też bym siedem takie mocne.
Ja osiem i pół nawet, tak.
Osiem nawet. I pół. Dobra. To ja dam siedem,
Bo jest złożone smaki, no to będzie siedem i pół.
ale takie mocne siedem, czyli siedem i pół od nas. Myślę, że taka zasłużona e, ocena.
To wino jest bardzo dobre.
Jest wino bogate, ma fajny zapach, fajny smak, lekko dymny, mocno wiśniowy, ale dojrzałej wiśni.
Ciężko powiedzieć nad tą kwasowością, bo to raz pijesz jest
Kwasowość jest właśnie taka, może przez tą pieprzność jest troszeczkę przygaszona.
możliwe.
Schowam.
Ale fajna taka feria smaków, także fajna.
Mhm.
Kwasowości nie ma takiej dużej, właśnie y, bardziej idzie w tą pieprzność na koniec niż kwasowość.
Pieprzność, tak, ale raz wydaje się słod, że w cukier idzie, w słodycz, a drugi raz, że tak delikatnie w kwasowość.
Mhm.
Tak.
No schizofrenia.
No tak trochę mam takie.
Nie, no co ty. Jest fajnie stonowane, nie jest tak.
Mam takie. No na pewno jest bogate, zacne wino. Także od nas 7,5. Jakby ktoś wiedział, gdzie to kupić, to prosimy o info.